Jak to mówią starzy górale, bez gwiazdy nie ma jazdy, a dzisiaj pokażę Wam GL-a z 14 roku w wersji 550 w 4 Matiku o mocy 435 koni bezwypadkowego.
Bezwypadkowego.
Zapraszamy. Jeżeli szukasz alternatywy dla Durango, to możemy Ci zaproponować Mercedesa GL z 2014 roku. Pieniądz podobny, gabaryt podobny. Auto zostało wylicytowane przez nas za troszkę ponad 7000 dolarów. Z opłatą aukcyjną wyszło 8159, czy tam niecałe 8200 dolarów z opłatą aukcyjną.
100, no z groszami.
Jest bezwypadkowy, bo w takim jak go widzicie, jak dzisiaj Wam go zaprezentujemy, takim przyjechał.
No bo w takim stanie, jak go widzicie, tak przyjechał.
Miał duży przebieg, bo miał 313 tysięcy kilometrów przebiegu.
To wiesz, to jest dużo lub nie, bo to zależy od rocznika, jak to na to popatrzysz.
Tak, tak, ale po przyjeździe do Polski okazało się, że są opiłki w filtrze, tak?
No. W filtrze olejowym mechanik stwierdził i lepiej, a że miał alternatywę silnikową, bo miał taki samochód na części.
Tak, i kupiliśmy S-klasę z przebiegiem poniżej 200 tysięcy kilometrów i z niej został zaadoptowany ten silnik, także nadwozie ma 313 tysięcy przebiegu, silnik 200 tysięcy niecałe i tak jak podkreślamy, jest to auto bezwypadkowe.
200, niecałe.
Była wymieniona szyba. Trzeba powiedzieć sobie szczerze też, że auto wymaga dopieszczenia. Ale chcemy powiedzieć i pomówimy od samego początku, że w tym stanie auto przyjechało z USA.
Tak.
I nie jest to prawdą, że wiesz, jak to wszyscy mówią, że złom, złom, złom.
Wszyscy złomy, wypadki, że przystanki, przystanki jakieś tam autobusowe i w ogóle, wiesz, tak, że nie przypomina auta.
Tak. Tak. Zderzenia z przystankiem, nie? Proszę, namiastka, możemy Wam wkleić zdjęcia z aukcji, nie ma problemu. Jest parę elementów, które wymaga poprawy, ale też cena 96 900 do małej negocjacji.
Ale no tak, ej, no.
Wydaje mi się, że jest to auto zarejestrowane, opłacone.
Auto zarejestrowane.
Jest to dobra alternatywa, jeżeli ktoś poszukuje family cara takiego właśnie siedmiomiejscowego, bo mało jest samochodów spod znaku gwiazdy, bo mało jest samochodów de facto na rynku, które mają 7 miejsc w suwach.
Spod znaku gwiazdy. No, dokładnie tak.
Jeszcze ze Stanów można tą Volvo XC90 można.
No tak, ale znowuż tutaj przetestujemy to, czy na przykład ja, jako ja tam w miarę będę siedział? Chyba przetestujemy, nie?
Nie wiem, no wszystko przetestujemy, tak, bo tutaj
No musimy to. Na pewno muszę wejść, bo sam jestem ciekaw.
no, jest pomyślane? Jest.
Jest pomyślane.
Auto bardzo ciekawe. Na ten moment jest wystawione do sprzedaży. Link do ogłoszenia wkleimy Wam w opisie tego filmu, ale przejdźcie do niego dopiero na końcu. A przy okazji zostawcie suba, łapka i komentarz.
Tak jest, dałoby radę.
Możecie też odkliknąć dzwoneczek, żeby tam Wam przypominało w niedzielę o 10 rano, że przypominajka, że dwóch takich figofago coś tam będzie się produkowało.
Przypominajki, tak?
Z pseudo-youtuberów, co jeżdżą śmierdzącymi autami prosto z USA albo z Kanady, kontenerem, blacharzem i spawarką.
Pseudo-youtuberów. Kontenerem pachnącym, tak?
Ale to są wartości dodane, które normalnie w salonie nie dostaniecie.
Nie dostaniecie, żebyście nawet nie chcieli.
Nawet chcieli, no chyba że sobie ktoś, wiesz, specjalnie do kontenera wsadzi, wyśle do USA i z powrotem i wtedy ma ten zapach, ale jakby to się nie opłaca. Nie? Ogólny look auta jest taki mocarny, bo ten
No to wygląda poważnie.
naprawdę poważnie.
Już widzę, że ma raz, że ma szyberdach i ma 360 kamerę, gdzie w Durango tego nie ma.
Tak, i też jest, akurat ten model jest siedmiomiejscowy.
Jest, kurczę, alternatywa przewiezienia dużej ilości ludzi, nie?
W postaci GLA. To jest ta gorsza strona akurat, panie lakiernik.
Że co, że panie lakiernik, że co, że polakierować?
Panie lakiernik.
No trzeba sobie tutaj...
Znaczy, ta strona wymaga dopracowania.
Ale też niewielkiego, bo tam zapraweczki, tu też są zaprawki, jeżeli chodzi o to.
Tam są zaprawki. Ale tu jakby domalować, bo to listwę można ściągnąć, samą listwę, nie?
A to tylko samą listwę zdjąć i samą listwę polakierować, nie?
No tutaj trzeba polakierować listwę.
Bo to jest do zdjęcia, podejrzewam.
Tak. Tutaj zapraweczka.
To zapraweczki, więc to też, ale słuchaj, auto w takim stanie przyjechało.
Ale wiesz, jak tu dzieci będą wchodziły, tu plecak, tu coś. To jest 2014 rok, trzeba zaznaczyć, że to jest auto 11-letnie.
Dokładnie.
Też dużym przebiegiem. Ale patrz na tył, to jest naprawdę duży kloc.
No właśnie, tak jak podjechał ten samochód, to kurde sobie myślę, jest spory.
Trzeba sobie powiedzieć szczerze, że wygląda dość agresywnie.
Ach, no czy agresywnie to... Znaczy tak, już widzę, że miejsca bagażnikowego jest tak samo jak w Durango. No bo więcej tu nie ma. O Jezu, jak te chromy odbijają, łacie, kręcę.
Mm. Gdzie są te?
No właśnie...
Czekaj, tu elektrycznie się pewnie składa, tu jest.
No, masz elektrycznie? Wow!
Pewnie, że to jest elektrycznie.
No to w Durango nie ma elektrycznie.
Patrz, cyk, cyk, nie?
No, to już fajnie. To już fajnie.
To fajnie, popatrz.
Mamy tutaj coś z bagażnika więcej, czy...
Miejsce na koło, apteczka jest, gaśnica jest.
A, koło, no nie jest pełnowymiarowe, ale jest. Jest, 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 jest.
Także nowy właściciel nie będzie musiał tego w to inwestować.
O kurczę, jak to świeci. Ja cię kręcę, muszę się odsunąć, bo...
Nie, no fajnie, zaraz tam się z Tomkiem władujemy do środka. Nie będziemy,
Ale patrząc po te fotele, że mam wrażenie, że powinno tak.
że odległość na nogi, to ty będziesz miał porównanie, bo ty siedziałeś w trzecim rzędzie GMC.
I odległość na nogi jest, że powinno być... A to do GMC-ka nawet nie ma co porównywać.
Nie ma porównania.
No co ty, kurde, tam to jest autobus do tego auta. To wiesz, to tam na pewno jest zdecydowanie więcej miejsca i tam to można, no, na tylnym fotelu jeszcze, no, się pobawić.
Szmery bajery.
No tak.
Zamykamy. Bierz łapkę albo głowę.
No właśnie i łapkę, i głowę.
Ale dość szybko się zamyka, widziałeś? No, dynamicznie.
No właśnie, generalnie, ale zwróć uwagę, bo już zwróciłem, że amerykańskie auta jak zaczyna się zamykać, zaczyna pipkać. Że uwaga, uwaga, bo się zamykam, nie?
A tutaj nie.
A tutaj tego nie było.
No,
Taki od razu taki rzut, nie? Że jednak Amerykanie dbają o to, żebyś wiedział, żeby właśnie sobie łapki albo czegoś, albo w głowę nie dostać, nie?
ale widziałem ostatnio testy, dawali ogórka w szparę pomiędzy...
Ogórek taki się nie zamykało, jak dał rękę, to mu się zamknęło.
Nie za... Tak, tak. I to jest dziwne.
I był ała.
I wywołało. Także GL największy z modeli suwowatych występujących w palecie Mercedesa.
Gwiazdy, tak.
Tu mamy silnik 4.7, zaraz do niego przejdziemy, i moc 435 koni z V8, już uturbionej, trzeba sobie powiedzieć.
No i dlatego jest ta moc troszkę większa przy mniejszej pojemności, jak na przykład Durango 5.7, nie?
Tak, tak.
Ale właśnie i ja już wolę na przykład, i gdybym miał ja wybierać, wybieram Durango. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tych turbin.
Prost turbin, no już tutaj ale wiesz jak jest, ale jeden, kurde, no jest pewna, jakby jest pewna grupa klientów, która nigdy nie kupi Durango, nie kupi Audi, a kupi Mercedesa.
Jest wolno ssak, jest mniej rzeczy do popsucia. No tak, no. Ale
I też chcemy też pokazać to, że importujemy wszystko.
no tak, bo gwiazda musi być.
I Lexusa, i Mercedesa. Cokolwiek będziecie chcieli, to wam sprowadzimy. Także pamiętajcie, dzwońcie, męczcie, pytajcie.
Pytajcie.
Nie zwracajcie uwagi na pewno na te fejkowe ogłoszenia na OLX-ie i Allegro, bo to i nie dzwońcie do nas z pytaniami, czy za 40 tysięcy jesteśmy w stanie wam sprowadzić Durango z 2020 roku, a tylko zachęcają de facto, ja to traktuję totalnie jako oszustwo prywatnie, bo to jest jawne wprowadzenie klienta w błąd.
<laughs> Tak. Bo ci ludzie też nie są w stanie? No bo, ale to jest błąd, tak. A później wyprowadzanie tych ludzi z błędu jest bardzo problematyczne.
Jest problematyczne i zajmuje nam bardzo dużo czasu. Także jeżeli się naczytacie takich ogłoszeń, to najpierw zadzwońcie do tamtej firmy, tak?
Niepotrzebnego. I podpiszcie umowę na ten dany samochód.
Na ten samochód za tą cenę.
Ale z reguły tego samochodu już nie ma pod tytułem, ale mamy inne na placu.
No, dobra, chodźcie na drugą stronę, bo ta strona jest zdecydowanie ładniejsza i na przykład tamta strona może się prezentować tak samo jak i ta.
<laughs> Zdecydowanie ładniejsza. Ładniejsza. Mhm.
Wymaga delikatnego dopieszczenia.
Ale tak w sumie to tylko, bo faktycznie te zaprawki tam na rancikach, tu też to troszeczkę, tam łatka na zderzaczku i tylko listwa i auto naprawdę wygląda dobrze.
Naprawdę, to jest, ale powiem ci, że powiem ci szczerze, że trochę się dziwię Jędrzejowi, że tego nie zrobił.
No bo to jest mała inwestycja.
Mała inwestycja, my byśmy to na pewno ten, ale jeżeli ktoś...
Mhm. A zdecydowanie lepiej wyglądało.
Ale to też pokazuje, że auto nie było lakierowane, nie było robione.
No nie, no bo to jest też plus tego, nie? Właśnie, że niekombinowane, że ktoś przyjdzie z miernikiem, a
Także <clears throat> tak. Patrzcie. Głaskaj, Tomasz.
nie no. Ej, każda V8, obojętnie czy to będzie taka, czy śmiaka, chociaż ta jest na biturbinie, to bo jednak amerykańskie są wolnosącymi, oprócz wiadomo tych wariatów 6.2 pojemnością z kompresorami.
Nie, bo jakby zaczął... Czy śmaka. 4,7, 435 koni.
No.
Jak na tą bryłę, to jest taka słuszna moc.
Ale waga też nie jest mała.
Też nie jest mała, to trzeba sobie jasno powiedzieć, bo to wiesz, nadźgane elektroniką też, bo tutaj nawet...
Też nie jest mała. Mhm. Ale samo nawet te fotele, popatrz jakie one są napompowane. Te drzwi, jak sam mówiłeś, że.
Zaraz... No i mask, to wszystko, tu jest wszystko waży.
No, bardzo.
Wszystko waży, nie?
Mhm.
Ale bardzo do...
Tyłu się pakujemy?
Nie, ja na razie idę do tyłu.
Ale nie, ja miałem sprawdzić. Czekaj, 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 czekaj. Ty, to nie jest, nie, mi nie chodzi o tył ten, mnie chodzi o ten, o właśnie.
Ten tył.
O, tak, to jest tak, o, tak.
O.
I ja chcę się tutaj zmierzyć.
Ale z automatu się fotel przesuwa.
A co to jest tutaj? A, to nie, uuu, skrzynka bezpieczników.
Bezpieczniki.
Kurczę, w takim ciekawym miejscu, no...
Ale to pewnie jedna z wielu.
Może, czekaj, teraz tak wchodzimy se tu. Teraz wchodzimy se tu. O kuwa. Dobra, ale teraz...
No i teraz jeszcze musisz pochylić się.
Czekaj, jak to? Tutaj, o.
No, jeszcze kawałeczek.
O, kuwa, to nie. To nie jest.
No ale dzieci by pojechały, nie?
Czekaj, zagłówek, moment, moment. Zagłówek sobie do tyłu.
To ile kilometrów byś tam ujechał? No ile byś musiał, no ale tak uczciwie?
Uczciwie, to nie, ciężko by było.
Z 200? Do Opola byś dojechał?
Znaczy nie, stówka by się zrobiło, wiesz, jakby ktoś tutaj obok mnie nie siedział i bym mógł sobie, bo tutaj już na lewej nogi nie, no nie rozłożę, bo już mi przeszkadza, no to nie jest to pełnowymiarowe auto, jeżeli chodzi dla niemałej osoby.
No ale to zazwyczaj tam w tym ostatnim rzędzie to dzieci siedzą.
Dzieci rządzą, zgadza się i nawet się cieszą, że są z tyłu, tak jak w kinie, nie?
No, że daleko od starych.
<laughs> Dokładnie tak.
A tutaj kino jest, bo możemy podłączyć monitor, tutaj są monitorki HD.
Monitory? Ty, ale regulacja klimatronika, wszystko jest tutaj.
Tak, wszystko jest, tu jest na bogato, panie, kurwa, tu jest by Marian luksusowo.
No, no, no.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Teraz ty zrobisz to, a to się odsunie fotel. No, sypnij.
O! I przedni też.
Obydwa. No to no, przede wszystkim przedni.
Ale
No. No, jest pomyślane? Jest.
Jest pomyślane. A to tylko po to, żeby sobie pójść z wyjściem, żeby było łatwiej.
Jakieś rozwiązanie łatwiej ułatwić, nie? I teraz jak przycapniesz z powrotem.
I nie jest, i powiem, że z wyjściem nie jest źle, ani z wejściem też nie było źle przy moich niemałych gabarytach.
Nie, no to jest bogata wersja, nie? Bardzo bogata wersja.
Ale tak, tempomat aktywnego chyba nie było w tym roczniku, więc nie ma.
Tempomat, szmery, bajery.
A kamery 360 były, chociaż monitor nie jest za wielki, no ale coś musi chyba być tam widoczne. System bezkluczykowy. Co my?
Pamięć foteli widzę.
Jest. Zagłówek też jest. O, jest.
No.
O, o, działa.
I działa. No.
O, a co to? A, popatrz, mądre. Bo tak, jak ktoś nie wie, nie?
No.
Jak cię osła, bo to też nie wiedziałem nawet, to w większości samochodów to jest, ale ludzie nie wiedzą, że... Ale oprócz tego, że jeżeli ciebie słoneczko tutaj razi, to ty dalej możesz sobie...
O kurka wodna.
No i dlatego to jest ciekawe.
Haha.
Dlatego patrzyłem, co to jest, a to jest...
Ty możesz się osłonić, kurek.
Tak, ale już brakuje tu tego takiego małego jeszcze bocznego ten, ale to już bym wymagał chyba za dużo, co?
No chyba raczej.
Przy 14 roku. Bo podejrzewam, że w nowszym jest...
4, no. Ale patrzcie, jak ktoś to wymyślił.
No, ty, ale mądre.
Mega. To pierwszy raz to widzę, no.
Jest fajnie. To jest fajne. E?
Nie, nie głupie, nie głupie.
Nie głupie.
To trzeba oddać Niemcowi.
No Niemcowi. Dokładnie.
Niemiec płakał, jak sprzedawał.
To akurat...
Na granicy dzwonił, żeby odkupił.
O, Bartek, to co ty bardzo lubisz, roletka jest.
Co? No i prawidłowo, kurwa.
No roletka jest, popatrz, jest.
Jest Sikalafon, kurwa.
No człowieku, nie ma.
To nie ma lipy, kurwa. To ja bym na waszym miejscu to brał.
No, <laughs> pa, jest roletka.
No dla ruletka to wartość dodana jak ten smród z kontenera.
No.
Znaczy zapach.
Zapach, ty.
No. Wnętrze, zewnątrz mamy omówione. Przypominamy, że auto jest na ten moment na sprzedaż. Link w opisie filmu. Dzwońcie, negocjujcie z Jędrzejem, w porządku chłop.
Tak. Dobra, pakuj się do Michy, jedziemy.
Załączamy mikroporty, kamery i lecimy epickie przebitki.
Tak. I lecimy, kurczę, na jazdę testową, tak, na naszej pięknej starannością, ale to jak zawsze, kurczę, wiesz, ale na naszą piękną opawską drogę.
Z należytą, wykonane z należytą starannością.
To prawie jak S-klasa, nie?
Prawie jak jest klasa, no jest luksusowo. Wszystko ma, nawet masaże w foteli ma.
Mhm. To czekaj, to gdzie tu, tak?
Tu ten dolny, no to jest.
No. O, już mnie na plecach już, o, już mnie, o kurwa, ty, dobre to.
Tak? Smyra.
Ale odpycha, to już czuć, że odpycha.
No 435 koni to chyba musi na turbinach, co?
No właśnie, bo jest wspomagany doładowaniem i to
No właśnie. Ale, a wcześniej nie powiedzieliśmy, a ten samochód jest po takim dość dużym serwisie olejowo-hamulcowym i nawet nowe opony Yokohamy ma założone, także tutaj
tak. Yokohamy, tak. 21 felgi.
Jędrzej nie szczędził środków, także tak jak trzeba.
Tak, tak. Zrobił tak, jak trzeba.
Ale to trzeba powiedzieć, że to jest bardzo fajny, też dość przestronny. Jest dużo miejsca, na takie eskapady, jeszcze jakby był zagazowany, to naprawdę
Ale, a da rady to gazować? Bo to chyba te roczniki jeszcze można, nie?
jeszcze tak, nie?
Ale ten masaż mi się podoba.
Ale powiem Ci, że jeżeli Jędrzej leciał ze Szczecina, to spaliło mu te 12-12,5 litra bez gazu, a też nie ma najlżejszej nogi.
To mnie masuje i jestem mega zachwycony.
Także no, bardzo duże, przyjemne auto, dobrze wyposażone.
Brzmi, no wiadomo, to nie jak Durango, że kurde ryczy i słychać go mocno.
Ale tu masz Harman Kardon.
No tak, no to wiesz, no dlatego...
Jest na podorędziu, można sobie fajnie tej muzyczki posłuchać, ale co jest bardzo ważne, to dalej podtrzymujemy, że to auto jest bezwypadkowe, chociaż mam mankamenty lakiernicze zewnętrzne, tak, ale no tak,
Tak. Ale są, no, ale ty, to 11 lat chyba mówiłeś, no to na 11 lat, wiesz, no i przebieg swoje też robi, bo maska no jest wypikowana kamyczkami, no ale to jest rzecz normalna, no kurczę, no ty.
tak.
Przecież auto nie stoi w garażu, tylko jeździ. Będzie możliwość, to zaraz troszkę, bo sam jestem ciekaw, jak on pobiegnie, jak się odpycha, ale na razie to takie depnięcie to tak fajnie zareagował. No i już znowu, już widzisz, jak chciał kopnąć? No jednak to biturbo dobrze, kurczę, ten.
No myślałem, że się będzie lepiej odpychał. Reakcja na szybki gaz to, znaczy, no, znaczy ja go tylko dotykam.
Ale dobrze hamuje. Ale nie ma żadnych drgań, że tutaj nic nie puka, nic nie puka, nic nie stuka, nie?
A, że drgań, to tak, bo...
Czy bym kupił? Nie wiem. Na pewno nie, no jest komfort, jest.
Znaczy źle się nie jedzie, powiem tyle. Jest pneumatyczne zawieszenie, bo jest regulacja tego zawieszenia. Prowadzi mi się całkiem dobrze. Opony o dziwo słyszę.
I to opony premium.
No tak, ale słychać, że jadą, bo jest w miarę cicho, więc Lexus jest lepiej wyciszony.
I jeszcze mamy szyberdach otwarty.
Uchylony.
Uchylony. No ale dochodzi tam mruczenie tego stłumika, tam delikatnie, tam gdzieś delikatnie dochodzi.
Ale delikatnie. Dla mnie za delikatnie.
Musiałbym się grubo zastanowić osobiście, prywatnie nad zakupem takiego samochodu, chociaż za tą cenę, czyli za, bo to możemy już kupić od około, to tak jak na przykład ten egzemplarz był kupiony za troszkę ponad 7000 dolarów w stanie nieuszkodzonym, po przyjeździe się okazało, że tam ten motor coś tam kulał, to jest dobra cena.
No ja uważam, że ja byłem w szoku w ogóle, jak żeś powiedział o cenie.
Za bardzo, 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 tak. To są stosunkowo tanie samochody. Jeżeli macie tylko ochotę, możecie zakupić ten egzemplarz. Jeżeli nie, wam coś nie będzie odpowiadało, zawsze możecie się zgłosić. Możemy wam taki egzemplarz sprowadzić, na przykład z mniejszym przebiegiem, albo z jakimś uszkodzeniem, albo z innym kolorem. To już możemy dopasowywać, ale trzeba pamiętać o tym, że to jednak te samochody tam jeżdżą i to w tych rocznikach jakichś super małych przebiegów nie będzie.
A ten masaż mi się bardzo podoba.
Też mi tutaj cały czas gmera
Czego, kurczę, w amerykańskiej motoryzacji nie spotkałem. To zrobimy taki sobie start, nie?
starcik
Taki, ale bez żadnych jakichś tych, tylko...
ekscesów. Tego podniosło kurczego do góry.
Dobrze, tutaj się... No powiem, fajnie się rozbiegł.
Dość żwawy.
No, żwawo, żwawo.
Jak na taką kolumbrynę.
Żwawo. Mhm. Ale nie, ale dźwigło go do góry.
O, tak.
Jednak to pompowanie, no, ma swoje na pewno plusy, nie? Bo to nie ma o czym mówić. O.
Coś tam zobaczył.
Nie no, zacznie mnie doganiać, nie? Tylko że musimy i tak, bo zaraz znowu będą mówić, że się fajnie bawię.
Tak, nie zdążą nie zdążą ograć.
<laughs> No.
Dla was epickich ujęć.
Tak jest.
To ważne, bo to się później fajnie ogląda.
No.
A jak zapominasz, że to jest to niedzielę o 10, to wbij tam dzwoneczek, to ci przyjdzie powiadomienie i nie
No dzwoneczek i subskrypcje, nie?
no bo to wtedy cię nic nie ominie. Ci nawet YouTube przypomni, że dwie takie parszywe mordy, żeby o 10 zobaczyć z jakimś ciekawym samochodem.
Zawsze będziesz wiedział. Tak. Nawet jak się obudzisz za późno. <laughs> Ale on płynie fajnie. Powiem ci, że to zawieszenie dobrze robi.
O, jest ponton, nie?
No, dobrze robi. No jest alternatywą tu. Jakby nie było, powiem, że jest. Jeżeli ktoś nie lubi amerykańskiej motoryzacji, voila.
No.
A chciałby SUV-em jeździć, nie? Siedmioosobowym.
4x4 w 4 matiku.
Jedynie co, to tak już zauważyłem, że on troszkę trzeszczy.
No. Trzeszczą plastiki, no, ale...
To tak aż nie pasuje do tego auta, tak po mojemu, ale mają to.
Bo na pewno jako nowy kosztował krocie, nie?
I wiesz, ale ty zawsze mówisz, a bo tu ci trzeszczy Durango coś tam, a żeśmy jechali sztywnym Durango, I on tak nie czeszczał. Przynajmniej chyba, że ten tłumik tak zagłuszał.
Nie no.
<laughs> Lakiernika nie ma, blacharza też nie ma, ale jest za to mechanik.
Nie ma.
Tak, tak jest.
Mechanik był, bo grzebał przy silniku.
Więc jeszcze dodatkowe, kurde, oleje, smary.
O.
Jeszcze ten, to już w ogóle jest mieszanina zaje fajna.
Run out, I gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
Dobra, my kończymy. Zachęcamy Was do zakupu tego samochodu. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie tego filmu. Co więcej, zostawcie suba, lajka i komentarz.
Tak.
A jeżeli nie odpowiada Wam taki samochód, sprowadzimy Wam każdy inny, co będziecie chcieli. Także dzwońcie, a jak macie coś ciekawego, to możecie do nas napisać albo najlepiej zadzwonić i pokażemy Wasze auto na naszym kanale. Tymczasem się z Wami żegnamy. Do zobaczenia.
Bajo.
Cześć.